Ten siedmioletni piłkarz gra jak Messi. Jest tak młody, a z piłką potrafi zrobić wszystko. Musicie zobaczyć go w akcji. Siemanko, ja jestem Qesek, witam Was na kanale Qesek 2.0. Przypominam, żebyście na starcie kliknęli taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, a w dzisiejszym odcinku obejrzymy najbardziej niesamowite akcje młodych zawodników. To, co siedmiolatkowie, pięciolatkowie robią z piłką, no to jest coś naprawdę niesamowitego. Ciężko jest niektóre sztuczki odwzorować, więc jestem ciekaw rzeczywiście, jak to będzie wyglądać w tym odcinku. No i zostawcie łapkę w górę, a my przechodzimy teraz do oglądania. Więc zaczynamy oglądanie. Zobaczmy, tutaj młody zawodnik przerzuca <laughs> piłkę w takim sposobem jak Neymar nad przeciwnikiem. Szczerze, to trzeba mieć naprawdę dobry kunszt. Tutaj zawodnik z numerem 7, młody, ile on może mieć lat? Z 10, ale co on ma technikę? Wydaje mi się, że niektórzy profesjonalni piłkarze tak nie mają. Jeszcze strzelał z tak zerowego kąta. No i dobra, kolejny zawodnik, podanie, okej, fajnie tutaj przeszedł. Zawodnik z numerem 10, podanie. No fajnie klepią sobie chłopaki. A to ten czaruje. Czemu jest kilku zawodników z numerem 10, ale co on zrobił? Tak robi naprawdę Neymar. Jaka technika. Ej, szacunek, nie? Chciałbym na żywo zobaczyć takiego młodego zawodnika w akcji i ciekawe, czy on kiedyś zostanie profesjonalnym piłkarzem. Tutaj naprawdę młody piłkarz. Piłka jest od jego stopy, <laughs> z dziurę mu zasadził, do kolana, więc zabawnie. Tutaj brameczka strzelona. Okej, w porządku. No chłopaki się cieszą. Okej, fajnie poszedł, trochę tak w stylu Messiego, podał sam na sam i tam jego kolega wykończył. Oho, kolejny ala Neymarito. No ziomek widać, że ma dobrą technikę. Ula la la la, ładnie sobie pyka. No widać, że to nie jest przypadek i jest powtarzalność. A teraz widzimy jakąś dziewczynkę, która, no naprawdę ogromny szacunek. Zrobić to nie jest łatwe. Musi się odwrócić i jeszcze piętą trafić piłkę. Brawa dla niej w komentarzach i zostawcie dla niej łapkę w górę. Jak wbijecie pod tym filmem 1000 łapek w górę, to nagramy drugą część najbardziej utalentowanych właśnie młodych zawodników na całym świecie. Więc zostawiajcie łapki w górę, a jeśli macie jakieś pomysły na swoje filmy, no to dajcie znać w komentarzu, co mamy nagrać. Jakieś cieszynki, jakieś, nie wiem, no piszcie wszystko. A my wracamy do oglądania. Młoda zawodniczka dała show i jeszcze zrobiła sobie cieszynkę. No dobra, i teraz zobaczmy kolejną akcję. Fajna pogoda tam jest, no. Pozazdrościć tylko, słoneczko świeci. Zawodnik z numerem 10 minął... O kurde. Aż mu brawo zabije, nie? Chyba z 5 minął i znakomicie wykończył. Tam jeszcze chyba komuś dziurę załadował. W porządku, mamy kolejnego zawodnika, który sobie tutaj czaruje. No, ogólnie ta cała ekipa chyba, co tam jest na tym boisku, fajnie pyka. Znakomite panowanie nad piłką, no.
Uuu, ale ich porobił, nie? No to jeszcze jednego minął, czwartego. Okej, fajne prowadzenie piłki. No młodzi zawodnicy, fajnie, że tak się wyróżniają, tylko pytanie też, w którym momencie, no bo widzimy tak wiele talentów na tych nagraniach, na świecie czy w Polsce, w którym momencie coś idzie nie tak? Kiedyś też był młody Cristiano Ronaldo w Polsce, się tak o nim mówiło, teraz chyba z tego co kojarzę gra w Akademii Zagłębia Lubin albo już tam w drużynie seniorskiej, ale czasami coś właśnie w karierze zawodników, nie mówię, że konkretnie tego, ale idzie coś nie tak i nie trafiają na ten top, więc to jest zastanawiające, nie? Czy na przykład ci zawodnicy, których dzisiaj oglądamy tutaj na filmie, czy będą grać w profesjonalnej piłce? Tutaj na wślizgu ładnie wygarnął piłę, no i jeszcze podał, ojojojojoj, ale ich zniszczył, totalny szef. No ta ekipa fajnie pyka, tutaj dziurka zasadzona. Co tutaj się dzieje? Zawodnik z numerem 10 biegnie, mija kilku przeciwników, piłka nie wyszła, jest na linii. No fajnie z piłką zatańczył, minął trzech, czterech, jak on strzeli bramkę, to zostawiacie suba. No i zostawiacie suba, kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. A tutaj kolejny ziomeczek w akcji przedziurawił przeciwnika. Nie no, fajnie, naprawdę, bardzo ładnie pykają. Jestem pod ogromnym <laughs> wrażeniem, co oni robią, nie? Ja, ale dziury sobie zasadzają. Chciałbym w młodym wieku grać tak jak oni. Przecież w tych niższych ligach to byłbym takim totalnym szefem. Pewnie od razu bym poszedł do jakiegoś lepszego klubu. Szacunek. Fajnie, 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 fajnie. Jak mijają. Co jest grane w ogóle? Pff, jaka brama. A cieszynka? No, cieszą się. Też jak jeździłem po kilku turniejach w Polsce, to widziałem kilku takich, wiecie, top, top, top zawodników. No, potraficie grać w piłkę. Dajcie znać w komentarzu, w jakich klubach gracie. No i patrzymy tutaj dalej czarowanie. Ta ekipa stała jest dobra, nie? Fajnie grają. Ajax Amsterdam chyba jakiś zawodnik. O właśnie, przecież Faberski dobrze pyka, co gra w Ajaxie. Też potrafi czarować z piłką. No tutaj normalnie tam pięciolatek sobie z rożnego wkręca tak o, do bramki z rożnego. Kurde, szac. Ciekawe, czy to jest przypadek, czy nie. Ale wydaje mi się, że nie. Rzut wolny. Ale gol! Mamma mia. No dobra, minął dwóch zawodników, był faulowany i nie mógł grać dalej. Ojeny. Nawet nie wiem, jak ten trik się nazywa, ale zmiażdżył dwóch przeciwników. Tutaj fajnie podbił sobie piłkę. Oddał strzał jeszcze ze słabszej nogi. A może to jego lepsza była lewa. Ale nie no, fajnie, że to widział. Oddał strzał. Malinka. To jest zawodnik z numerem 9. Może jakiś młody Lewandowski. Fajnie poszedł. Co ty gadasz, że on z tego bramy strzelił?
Jo, naprawdę, totalny top. Zawodnik z numerem 11 biegnie. Oddaje strzał, spadający liść. Szacun, coraz lepsze te bramki w tym odcinku. No, chłopaki potrafią pykać w piłę. Rzut wolny, strzał z dystansu, spadający kolejny liść. No, opanować to w tak młodym wieku, to naprawdę trzeba troszeczkę godzin na tym treningu poświęcić. Kolejny rzut wolny to chyba z połowy boiska. No nie gadaj, ten zawodnik z połowy boiska strzelił gola. Ja pierdzielę, szacun. Podbiegł chyba do taty razem się cieszyć. O, i tutaj mamy młodego Cristiano Ronaldo. On też się zalicza do tych najbardziej utalentowanych. Minął jednego zawodnika, zmiażdżył bramkarza i do pustej strzelił brameczkę. No, młody CR7 jest kotem, nie? Dobrze gra. Jestem też ciekawy, czy on zrobi karierę piłkarską. Fajnie by było. Kolejny gol. No i tutaj widać dynamikę u tego zawodnika. U tego też. Dziureczka. Fajnie, fajnie, fajnie. Naprawdę fajnie pyka. W ogóle mam też pomysł, że można zrobić najlepsze akcje z tego, jak Yamal grał w Akademii FC Barcelony. To jest pomysł na odcinek. Dziura zasadzona, strzał na bramę i gol. No okej, to nie jest może nic takiego wyjątkowego. Dobra, no dziurę fajną zasadził, ale strzał taki, wiecie, sytuacyjny. No, to jest trudne, to trzeba przyznać. Ale co on dalej zrobi? Ale oni sobie tutaj tak na luzie chyba pykają, bo to nie jest jakiś mecz. Fajnie jest widzieć te wszystkie umiejętności podczas meczów, no bo wtedy wychodzi ten kunszt zawodnika, nie? No bo jednak grasz podczas presji, jest wielu rywali, nie znasz ich umiejętności. Wtedy można oceniać, wiecie, no, umiejętności innego zawodnika. Ale poszedł chłop. Fajnie. No i kolejna akcja z szesnastką. Ja. Nie no, jestem pod ogromnym wrażeniem tych umiejętności tych graczy. Jakbyśmy znaleźli do nich wszystkich kontakt, to byśmy mogli taką ekipę skleić do grania w młodzieżowych drużynach, że mistrza Polski byśmy chyba zrobili. Ten z trójką, szapoba. To w ogóle dziewczyna jest. Ja, co ty gadasz? Tutaj technika dobra. Tylko pytanie, czy to są umiejętności takie freestyle'owe, czy piłkarskie na boisku? No, bym się zastanawiał. I halówka nawet. Przyjął piętką i oddał strzał z pierwszej. Ej, to technicznie turbo trudne. Przyjął z zewnętrzną trzecią stopy, jedną nogą i drugą oddał od razu strzał i był tyłem do bramki. No, ładnie pykają. Tutaj trzech teraz minął. Okej. Zrobił tutaj zwód pojedynczy, podeszwą zagrał. W porządku. Oj, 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 ale go zniszczył. Trzeba mu kupić takie getry, jak kiedyś ten David Luiz miał, po tym jak Suarez mu dziurę zasadził.
Na hamulce też pykają. Te umiejętności bardzo przyjemnie się oglądało. Powiem Wam szczerze, jakbym mógł zobaczyć taki mecz na żywo, gdzie grają tacy najlepsi siedmiolatkowie na świecie, to chętnie bym na to pojechał i zapłacił za to dobre pieniądze, no bo to jest ciekawe zjawisko. Przede wszystkim dlatego, że widzimy umiejętności młodych <laughs> zawodników, które są totalnie topowe. No, to by było ciekawe. Na pewno to było ciekawe. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zostawiajcie łapki w górę. Przypominam, że jak bijecie 1000 łapek w górę, to nagrywamy drugą część z tej serii. Kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole i zapraszam Was na kolejny film, który pojawi się już jutro. Do zobaczenia!